To pani nie na masaż, a umówiona na...
Tak, bo ja tutaj jak byłam przejazdem też w zeszłym roku, to pan powiedział, że to trzeba dobrze dobrać, tak? Ja miałam operację na haluksa, a teraz miałam drugą operację i problem znowu wraca, tak? Znowu mi się zrobił haluks, a w październiku miałam, czyli świeżo, nie?
No tak jest z operacjami. To niewiele daje albo nic nie daje. A tu...
I noga mnie boli, nie mogę na nią stawać.
Dobrze, dobrze. No i co, no to albo pani pokaże tego haluksa, bo na tym nie bardzo.
No, tu mogę usiąść? Tu? Gdzie mogę usiąść?
No po co pani ma siąść na miękkim i nogi w górę pójdą, jak będzie pani pokazywała? Na taborecie normalnym się siada albo na krześle.
Tu mogę postawić? Nie będzie przeszkadzać?
A nie każdy chce na fotel, a fotel jest niedobry, niezdrowy. Fotel jest dobry do masażu.
No.
A do takiego siedzenia, pokazywania, przymierzania to jest normalne krzesło.
Tak jest.
To jest nalewka bursztynowa, antywirusowa.
Mhm. A, no widzi pan. To dobrze. W ogóle świeżego powietrza u pana brak jest.
Zabija wirusy. Słucham?
Świeżego powietrza brak.
Jest ta świeżego brak tutaj.
Świeżego powietrza.
Jak to? Tutaj brak, a co tu jest świeżego?
Nie, no tak mówię tylko.
Tu jest ciepło, powietrze jest świeże.
No jo.
No haluks jest. Proszę pani, trzeba naprostowywać go w drugą stronę, kręcić, ćwiczyć całe przedstopie.
Ała,
O tutaj, gdzie ja nacisnę, to tu ma pani zwyrodnienia wszędzie.
Aj! Aj, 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 aj.
Zwyrodnienia.
Powiedz panu, że ty jesteś po operacji.
Nie tylko, posłuchać, nie tylko to jest zwyrodnieniem, ale to pod spodem jest zwyrodnienie.
Tak, no ja całą... Aj, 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 aj.
Więc pani musi robić ćwiczenia. A drutów żadnych nie ma, tu sztabek.
W środku mam tutaj te.
A, no. To trzeba powiedzieć, no ale może pani zginać?
No tak.
I co ma pani? Druty w środku.
Tak.
No to z drutami pani nie zegnie na siłę.
Blachę. No nie.
No musieli pani po operacji też powiedzieć, albo zginać, albo nie zginać. No ja zginam na siłę, a pani mówi, że ma pani drut.
No kazali mi chodzić, ale tak nie bardzo mogę chodzić.
No druta nie zegniemy. Co się da, te pozostałe palce ruszać. Można sobie kupić taki poradnik do haluksa. Odwodzić lekko. Odwodzić.
No a nie ma pan jakichś takich tych, żeby sobie zakładała?
Mamy takie liłcie, takie silikonowe. No, wsuwa się tutaj, żeby nie wypadł, to są takie
Chodź, bo tam nie jest twardy? Nie, dobra.
silikon to jest.
Dobra, to ja sobie wezmę, bo to z apteki to będzie...
A mamy też takie do zakładania między palce. Do wkładania między.
A co by pan polecił?
No co ja bym polecił? To już pani myśli, czy pani będzie to nosiła. To jest tak jak na zdjęciu. Pani wkłada.
O, w ten sposób. Te, które, jak się któreś nie mieszczą, to nie można obciąć, ale na przykład dwa albo jeden tylko włożyć. O, to pani zakłada. I ma pani oddzielone, widzi pani, jak naprostowało.
No. To to samo, co to będę nosić, nie?
A te za dużo by było. To to samo co to.
No to ja to wezmę.
No, może pani jeden sobie wziąć, może dwa, jak pani.
Wezmę jeden najpierw na próbę. W jakiej cenie to?
30 zł.
No.
Pudełko dać do tego?
Proszę?
Pudełko do tego dać?
A ja wiem.
Nie potrzeba.
Jakąś torebeczkę. W coś mi może pan to zapakować, bo...
Takie pudełko. Czy za duże?
Pani kawałek papieru coś, żebym tylko sobie wrzuciła do tego.
No. Jak pani chce książkę o haluksach, poradnik, to też mamy takie, który pokazuje, co i jak ćwiczyć, dlaczego powstają takie konkretne rzeczy piszą. Coś jeszcze pani pytała? Czy mi się wydawało?
A ja coś zapomniałam właśnie. Co pytałam?
No już do jakiegoś woreczka, żeby.
Aha, nie, ale coś się pytałam, nie pamiętam.
Woreczek. Do torebki może pani wrzucić. Co pani będzie zaśmiecała środowisko naturalne?
Właśnie. A jakichś takich inne niż to nie ma pan?
A jakie inne?
No nie wiem, inne, coś innego jeszcze.
Jakie inne? Ja to jestem pomysłodawcą tego i tego i innych nie wymyślam, innych się nie da wymyśleć.
No.
Co wymyślę tutaj kwadratowe, większe, dłuższe. To jest taki uniwersalny.
Nie, chodzi mi o inne usztywniacze, bo to w tym już ja wiem, że w nim będę chodzić, nie? A nie to.
No innych nie ma. Nie ma. Są takie, takie. Każdy jest nieco inny.
Nie, bo mnie będzie
Ale zupełnie innych nie ma. No może taki pani taniej sprzedać. Może pani sobie obciąć któryś ten, zobaczyć, ile pasuje.
Nie, tego nie. Dobra, ja tamto wezmę.
Mhm. I ten mniejszy.
Mhm.
I coś jeszcze?
Nie, dziękuję.
No i wygodne obuwie nosić. Uważać, żeby teraz żeby nie ściskały tych palców. Palc, jak pani siedzi sobie, to wyciągnąć nogi, poruszać trochę tymi palcami.
Te są dobre. No próbuję.
No. To na tyle, ile pani może.